Szanowni Państwo, drodzy czytelnicy Biblioteki Publicznej w Sokółce. W imieniu swoim i wszystkich pracowników pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzymy Państwu przede wszystkim zdrowia, dużo radości, spełnienia marzeń, by te święta upłynęły Państwu w spokoju, w rodzinnej atmosferze, żeby odetchnęli Państwo od wszelkich trosk dnia codziennego, a nadchodzący nowy rok by przyniósł Państwu wszystko, co najlepsze. Radości, spełnienia marzeń, wszystkiego, o czym Państwo marzą.